Cześć. Kiedy wczoraj nagrywałem relację i rolkę dotyczącą mojej strony internetowej, moja córka spytała mnie: tato, a po co to nagrywasz, kogo to obchodzi? Więc dajcie znać, czy was to w ogóle obchodzi. W jakikolwiek sposób, możecie nawet zostawić kciuka w górę. Natomiast wracając do tematu mojej strony internetowej, jestem bardzo zadowolony, ponieważ zacząłem być już widzialny w wyszukiwarce Google. Jestem co prawda na sześćdziesiątej szóstej pozycji, ale jestem. To jest bardzo dobry dla mnie wynik, biorąc pod uwagę to, że jeszcze kilka dni temu w ogóle nie byłem widoczny w internecie. Na stronie dodałem kolejną zakładkę publikacje. Są tam co prawda cztery zdjęcia. Mm, przygotowałem kolejne zdjęcia z innych tematów, także myślę, że przez weekend dodam je na stronę. I dodałem też jeszcze kilka zdjęć do zakładki chyba wnętrze. Tak.